I cześć i czołem, z tej strony Zupełnie Absolutny. Zapraszam na kolejny odcinek z A T S M. Jesteśmy w stanie Waszyngton. Ostatnio dojechałem do Olimpii. Wybiorę sobie jakąś trasę krótką. Może przewieziemy łódź z Olimpii do Seattle. To jest ładuneczek delikatny, ale o wysokiej wartości. Zarobek niewielki, ale mam nadzieję, że wrażenia z tego będą. Jeszcze łodzi nie wiozłem, więc może być ciekawie.
Jedź bezpiecznie.
No oczywiście będę jechał bezpiecznie. E, oczywiście, oczywiście. Absolutnie. Okej, jak tutaj wykręcić? Nie wiem, gdzie jestem, ja już zapomniałem, że tutaj przyjechałem nawet. Dobra. Jedziemy po ładunek, jedna mila do przyjechania. Okej, otwieraj, otwieraj. Okej, już pamiętam to miejsce. To było do miniaturki, podjechałem, żeby zrobić sobie zdjęcie. A tu chyba jakieś inne auto stało. Stój, stój, stój. Jest znak stopu, ale tu się zatrzymywać nie będę. Okej. Nie wiem, czy ja nie pamiętam jechać, ale dobra. Kierunek. Wiecie, ja cały czas walczę z tą kierownicą. Uczę się. W ogóle jestem źle, źle jestem ustawiony. Ach, kurteczka. Ten mi mikrofon przeszkadza. Dobra, jedziemy prosto. Tak, kierownicę mam za wysoko. No ale dobra, niech tak na razie będzie. Zaraz, zaraz to zmienię, chwileczkę. No coś, coś mi tu w ogóle nie pasuje. Ja się powinienem wygodnie rozsiąść, a nie tak jak teraz. Chociaż tego nie widzicie oczywiście. Dobra, podjadę sobie najpierw.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Trzymam się, trzymam.
Skręć w lewo.
Ale dawaj zielone. Jeszcze ten autopilot powinien dawać. Daję ci zielone. Masz pierwszeństwo przed innymi. Okej. Niestety tak, tak nie ma. Tak dobrze nie ma. No widzicie, tutaj źle siedzę i źle mi się kręci kierownicą, ale spokojnie. Zaraz to poprawię.
Panie szofer gazu.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Tu jakieś pociągi. Okej, teraz y, chyba muszę wjechać prosto.
Skręć w prawo.
Prawo czy prosto? To jest jakaś brama. No dobra, skręcamy.
Koniec trasy.
Okej. Super. Tutaj coś jest. Są jakieś łajby. I tu jest nasz, nasz stateczek. Super. Szkoda, że jest ciemno i nie widać w ogóle. Przepraszam teraz za tą kamerkę, ale to chwilowo tak. Najpierw się, muszę się skupić na innej sprawie. Jak muszę to sobie... Ok, do tyłu, do tyłu. Ok. Super. Teraz...
Wybrano cel podróży.
Super. Dobra, chwileczkę, ja tutaj się muszę, wiecie, rozsiąść dobrze. Wygodna pozycja, muszę się oprzeć, pięknie. Teraz... Ajaj. Muszę coś tutaj pozmieniać, sekundę. Teraz wszystko będzie ogarnięte. Bo tak, udało mi się zdobyć wysięgnik, dzięki temu będzie mnie lepiej słychać. Niestety wysięgnik nie jest kompatybilny z popfiltrem, więc, więc muszę, muszę ten popfiltr jakoś inaczej zamocować. Oczywiście mógłbym go nie używać, ale odbiłoby się to na jakości dźwięku. Okej, dobra, zrobimy to od góry może. Też nie. Lipa. Coś ci nie idzie dzisiaj. Dobra, może tak, tak, do góry. Tak. W każdym razie powinno mnie le- być lepiej słychać niż w ostatnim odcinku. Się wygodnie rozsiadłem. Teraz tylko sobie wykalibruję. Okej. Okay. No i tutaj mi oczywiście ten, ta siateczka przeszkadza. Mikrofon niżej, kierownica niżej, wyżej. Ojej, to nie jest optymalnie, ale... Nie jest absolutnie, ale okej, dobra. <clears throat> Na razie tak musi być. Jedziemy. Słuchajcie, ja sobie tutaj wyjadę troszkę i Gdzieś fajnie byłoby zrobić jakąś miniaturkę, która jest pierwsza. A może dojadę w sumie. Dojadę za dnia, tylko żebym nie zapomniał, żeby zrobić tę miniaturkę. Jedziemy do Seattle.
Skręć w lewo, a następnie skręć w lewo.
Nadal to nie jest idealne rozwiązanie.
Skręć w lewo.
Okej, okej. Przegapiłem. O i widzicie, słyszycie? To nie tak miało być. Jadę sobie trochę na trawnik. Tutaj zaraz rozwalę wszystko. Okej. Stój! Nie kontroluj już tego. Co tu się wyprawia? Słuchajcie, mam coś takiego. O, okej, dobra. Mam patent. Będzie lepiej chyba. Tylko tu kamerka mi rozjechała się. Dobra. I jedziemy.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo.
Dobra. Skręcając w prawo, oczywiście mogę się zatrzymać i na czerwonym wjechać. Jak nikt nie będzie jechał. Nikt nie jedzie. Super. Oczywiście w coś uderzyłem. No to niestety nie jest padzik. Na padziku było dużo łatwiej. Ale okej, wszystkiego można się nauczyć, prawda? Chociaż dzisiaj oglądałem wujka Bohuna i mówił, że jak ktoś tam lubi na padzie, to lepiej niech nie kupuje kierownicy. Może tak niedosłownie powiedział, ale jest duże ryzyko, że może się nie przyjąć kierownicy, jak człowiek już jest przyzwyczajony do, do pewnych kontrolerów innych. Ale no właśnie, tutaj jeszcze mi troszkę szwankuje ten free truck. A niestety nowego na razie nie mam. Nawet się zastanawiałem, czy samemu nie zrobić takiego free trucka. Bo tam w internecie są jakieś różne samouczki. A ten pojechał na czerwonym, ale cwaniak. Dobra, jedziemy. No niestety przez, przez kilka odcinków będę tak się trochę męczył, bo muszę ogarnąć kilka rzeczy na raz. Jeszcze nie wyjechaliśmy z Olimpii. No już minęło dziesięć minut. Nie wiem, czy nie powinienem zmienić pasa. A tam chyba się już zaraz zacznie jakieś zwężenie.
Jedź prosto.
No z tą kierownicą, tak jak będę się powtarzał, ale to jest fajne, że jest to płynne hamowanie i, i płyn, płynny gaz. Możemy sobie to ładnie dawkować. Natomiast no, wadą, wadą i zaletą jest oczywiście to, że trzeba się trochę namachać kierownicą. Nie, przy padzie była tylko gałeczka i okej, nie? Dobra, oj, to nie to. No i chyba auto się też dłużej zbiera, wydaje mi się, przy tym gazie. Ale to może być tylko takie wrażenie.
Trzymaj się lewej strony.
Okej, lewej, dobra. I jedziemy. I kita. Do przejechania pięćdziesiąt mil. To niedużo, ale lepiej mniej, a intensywniej, tak mi się wydaje. Na trzecią dojedziemy. Ja myślę, że dojedziemy później trochę. No i muszę pamiętać o miniaturce przede wszystkim. Okej. Powinienem chyba zmienić pas sobie. Okej. No i śmigamy.
Trzymaj się lewej strony.
Zastanawiałem się nad, y, nad streamem, ale mam pewne problemy techniczne, bo y, zmieniłem operatora internetowego. To już mówiłem w innych odcinkach. Natomiast problemem jest to, że operator dał mi tylko zwykły modem bez Wi-Fi, a jak już, okej, jak już gram na, jak streamuję, to chcę widzieć komentarze, wtedy sobie odpalam jakiegoś tam netbooka i, i widzę wtedy komentarze innych. O, super, mogę ominąć najbliższą stację wagową. Natomiast Natomiast, no właśnie, lubię obserwować właśnie komentarze, czytać, bo bez tego cały stream chyba daje w łeb. No ale niestety nie mogę tego zrobić, bo nie mam Wi-Fi. Jak jest zwykły modem. Kupiłem router, ale okazało się, że ten router jest zły. Znaczy zły, on działa, czyli w sumie do takiej transmisji by się nadawał jak najbardziej. W sumie mógłbym to nawet zrobić. Wtedy mam osiemdziesiąt megabitów. Ale nie...
Trzymaj się prawej strony.
Okej, prawa. Ale w sumie szkoda tego łącza, bo łącze jest trzysta megabitów i bym musiał mieć po prostu taki router, który obsłuży te trzysta megabitów.
Trzymaj się prawej strony.
Co ciekawe, sam router ma, na ten, który kupiłem, ma w zapisie trzysta me- megabitów, ale... Okay, dobrze wjechałem tutaj. Ale niestety same gniazda wyjścia, wyjścia, nawet na te zwykłe, mają tylko sto megabitów, więc takie, takie dziwne rzeczy, o których nie wiedziałem. Myślałem, że jeżeli obsługuję Wi-Fi już trzysta megabitów, to i, to i zwykłe gniazda będą to obsługiwać, a wynika z tego, że nie.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Ale dobra, muszę się do, doszkolić w tej, w tej dziedzinie.
Skręć w lewo.
Kręcamy. Oczywiście samochodów jest sporo. Zrobił się mały korek i zaraz będzie czerwone i... A no właśnie. I lipa. I musimy poczekać. No do tego mikrofonu będę musiał kupić jakiś pop filter, bo bo nawet ostatnio nagrywałem bez popa <laughs> w Plane Mechanic i każdy oddech było słychać mój, więc to takie, takie dziwne, że zbiera mikrofon wszystko.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Okej, już prawie dojechaliśmy.
Skręć w lewo.
E, Okej. Jak rozkazująco. Natomiast ten odcinek będzie krótszy, bo właściwie będą takie krótkie ostatnio, ostatnio będą takie odcinki się pojawiać. Z uwagi na to, że no, no muszę się nauczyć tej kierownicy trochę. A też nie, nie za często w to gram, więc ta nauka będzie na pewno trwała dłużej. Tu w ogóle coś dziwnego tu jest. Czy ja się tu zmieszczę w ogóle? Czy ja czegoś nie zbroję?
Nie wiem, czy ja dobrze wjechałem w ogóle. Jakiś, jakiś port jest na pewno.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Bezsenność w Seattle. Taki będzie chyba tytuł. No, taki film był.
Skręć w lewo.
Tom Hanks i Meg Ryan. Chyba. Polecam. Ale nie pamiętam, musiał obejrzeć. Okej, dobra. Zobaczmy sobie, co my możemy tutaj zrobić.
To była miła przejażdżka.
Dziękuję. Weźmiemy sobie jakiś prosty układ. I teraz jeszcze sobie wezmę studio fotografii i tryb. Zróbmy sobie tą łajbę. W miarę oświetlenie jest dobre. Okej. No tak, tak średnio. Ale niech będzie. Tu będzie napis, tu u góry będzie napis. Siła rozmycia zero. Troszeczkę podkręcimy nasycenie, jak zawsze. Okej, jest zrobione. O, tu nawet pociągi jeżdżą. Wow. I teraz ładnie tu trzeba pod ten dźwig zaparkować, bo będzie to a nie port, tylko przeładunek kolejowy. Widzicie, jest tu taki dźwig, który zabiera te kontenery, a tutaj będzie akurat łódka. Nie wiem, czy łódkę będzie w stanie zabrać, ale powiedzmy tak sobie ktoś wymyślił. Ok, czy się zmieszczę? No super. Ok. Synchronizowanie, jest zużyte, zużyte paliwo. Super. I to wszystko w tym odcinku. Dobra, ja sobie tutaj jeszcze wykręcę ładnie. Możemy pomachać naszej łódeczce na pożegnanie. I ja sobie tutaj gdzieś przycupnę. Taki śmieszny pojazd. Zobaczcie. Taka mini ciężarówka. Chyba taka portowa tylko.
Pierwszy raz coś takiego widzę. Okej. Dobra. Oj, oj, oj. Zaraz uderzę. Dobra. Stop. Tu sobie, tu się zatrzymam. I do następnego odcinka. Cześć.